W dzisiejszym odcinku Among Us zagraliśmy sobie z Pejem, który ostatni raz z nami grał 3 miesiące temu i jego ostatnia gra wyglądała tak, że rozpierdolił klawiaturę.
Siema.
Ale to nie on jest głównym bohaterem dzisiejszego odcinka. Kojarzycie może Dragonisha? Nie? To ten typ. I ten. Ten.
Dobra, weź Qwick, ocenzuruj mój nick i wstaw Dragonish po prostu Taki, nie wiem, na przykład w książce Sans Undertale.
Dobra. Zastanawiacie się pewnie, o co chodzi. Otóż jest on najbardziej ślepą osobą w tej grze. I właśnie to w dzisiejszym odcinku.
Dzięki pupu.
Nie, ja się trzymam z Dragoniszem, on jest dobry ziomuś. O, to nam daje dużo do myślenia. O nie.
Dobra, Qwick jest niewinny.
Dobra.
Panowie, posłuchajcie, po pierwsze, po drugie.
Dobra, wydaje mi się, że tak
Oplułem cię i nie żyjesz, nie masz prawa głosu. Oplułem cię i nie żyjesz, nie masz prawa głosu.
Dobra, poczekaj, nie. Policzmy, kto był w Medbayu. To tak, Qwick, Kostełek, Zelwes i ktoś jeszcze był.
Kostełek, Zelwes, ja,
Zaprawdę powiadam wam, robiłem sobie taski w adminie, iż odpalił się gówniak, poszedłem do admina sprawdzić.
Iż odpalił się gówniak. Patrz, Qwick jest 100% winny, bo na Medbayu.
Ja się pomszczę.
Drago też.
No.
Dobra, fuck it.
My z Kwickiem niewinni. Ja nie widziałem w tej rundzie, na ciebie widziałem na początku, Krzak, pamiętam.
Ta, ja
Hubertinia też widziałem. I Hubertinia też widziałem na początku w storage'u chyba.
Ja będę was pilnował, nie zrobię wam double killa, chłopaki. Albo to będę ja.
No właśnie, no już się to.
Sztutlop. Nie jest dobry pomysł, żeby się ze sztutlopem trzymać. Ola była po tamtej stronie, oni poszli w tą stronę, światło gaśnie, nie podoba mi się to. Bardzo. Ola wychodzi.
Hubertinho zabił. Hubertinho zabił przed komunikacji.
Kostełek, dlaczego jak ja wychodziłem z komsów i ty tam byłeś, to dlaczego się na mnie zamknęły drzwi?
Zamknęły się, ja właśnie otworzyłem je.
Jest 7 osób, to się nie
Not vote on 7, guys, no vote on 7.
No to właśnie się nie wołtuje na 7. I właśnie wiesz co, jak już się chciałem iść na tego, na Vitals, jakby już osoba nie żyła, to już bym wiedział, kto to jest, nie? Bo my byliśmy razem, Krzak według mnie...
Słabo niuchasz tam.
A ja już wiem, kto to jest mniej więcej.
Według mnie Krzak jest niewinny, tylko trzy osoby zostały.
Teraz.
Nie,
wydaje mi się, że to Krzak, który się przestraszył, że teraz będziemy szukać ciał.
Nie, według mnie to nie jest Krzak, serio, według mnie to nie jest Krzak.
Okej.
Okej, dopiero Kostek to jest świeże ciało, to jest tak 5
Wiem, kto to jest.
Przy komsach, przy komsach.
sekund. To jest tak, Zelwes to jest 6 sekund tak około, ja byłem na Vitalsach z Olix. Olix to nie jest na pewno, całą rundę na adminie siedziała.
Krzaka przed chwilą widziałem. Krzak, gdzie pobiegłeś?
Do tego, do Medbaya, co?
Dragonisz, tylko wiesz? Ja już wiem, kto to jest, wydaje mi się.
Dobrze, tak, to się zgadza, dobra.
To tak, ja myślę tak, to nie jest Olix, ona całą rundę na adminie
Czyli to nie krzak, to nie krzak.
Dragonisz, zauważ, zostało nam dwóch impostorów.
siedziała.
To może być dziwny strzał, ale wydaje mi się, że na 100% to jest Hubert, na 80% możliwe.
Tak.
To może cię zaskoczyć, ale mam sasa totalnego na Zelwesa.
Ja też. No to Hubert go pewnie zabił. Dobra, zwotujmy Huberta, ale potem zobaczymy.
Tak. I uwierzysz mi, jestem tego pewien, że to jest Hubert.
No Hubert to na pewno jest.
Albo tak Qwick. Nie, no dobra, to nie może być Qwick. Ja jestem pewien, że to jest albo Olix, albo Krzak.
Hubert to na pewno jest.
Ja nie podejrzewam was obydwu na pewno.
To jest Hubert na pewno.
Nie podoba mi się to. Bardzo. Dobra, już wiem, kto to.
To jest Krzak!
To jest
Krzak! Let's go!
easy.
Let's go.
Execute order 66.
Mam pytanie, na pewno
He want to jump.
Do it. Do it.
powiedzcie mi.
Dobra, a.
Dobra, dobra, nas nie ma, nas tutaj nie ma, co ty. My idziemy naprawić.
Do it, you fucking cunt.
Ej, nie, idźcie, idź, idźcie. Look,
Jak wiadomo, że to jesteś ty?
Ty, może to zróbmy, bo tak.
I'm your father.
<laughs>
Luke tam spadł do lawy, chodźcie, pomóżcie mi, bo gościu spadł do lawy. Ciekawe co robimy. Nie, wcale nie gadamy, kiedy gramy.
No właśnie.
Powinien się domyślić. He should. He should. He should know. He should know. Nie, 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 jeżeli on nie jest. Nie. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.